Okay guys, go rush mid. Go through the window smoke to B, okay? I'm gonna flash twice if they'll be fighting for mid. But overall we are rushing to window to B. Chodź Tomek ze mną, od B.
No drop bomb, drop bomb.
Oj chuj.
Drop bomb, gry.
And now you just take it. Go. Go to B.
Rampa. Jeszcze jeden. No, gdzie jesteś, Goofy? Kurwa, pejterze!
Ah, one ramp. One ramp on B. Still ramp, maybe side. Nie.
Goofy, zajebałeś mnie!
Jak to? To ci nie pomogłem?
No zbejtowałeś jak ostatni siur.
No ale ja flashowałem mida, byłem daleko i nie miałem kewa.
Na CSGO Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości 4000 zł. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na CSGO Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Okay guys, I think if they are not fighting for mid, we go out mid and split A. If they are fighting for mid, we say just go A insta. No jak biją się o mida, to idźmy A, jak się nie biją o mida, to idźmy mid i plus A. Kurwa, nie ma okna. Nie dałem W.
No i chuj, ja chciałem dać drugie i nie dałem w końcu.
Okay, let's go A, let's go A then. Or maybe they're not fighting. Go A, go A.
Mid fight, mid fight. 3 mid, 3 mid, 3 mid, 3 mid. Maybe clear. Force buy, MP9 Kevlar.
Take.
I'm morning donuts. Taking city, let's take city. One red room, one red room. O. Meny, meny.
Kałacha mają.
Maybe behind.
A ja jestem w piździe.
Or city.
No. Pierdolę, no.
One more door.
Zamiast pójść CT, kurwa, ten random jebany też to.
One more
No, okej, wędkę. Jeszcze jedno. Default donate.
One more A side. Speaking donut. He went in front of A main.
Jeden z B rozrotował
One A side, one
Jeden okno, jeden B masz teraz.
ogólnie.
Jak poczekasz, to w ogóle będziesz miał zero. O, teraz.
Solo B now.
Solo B.
No jebo.
Long. Idealnie wcelowany, nie? Jak ja zawsze wychylam.
No tak, on też kurwa starego szuka chyba tam akurat. Ten short taki.
O, heada dał.
Tak, ale... Aj, unlucky.
1 i 9 HP.
Kurwa, 74 w 4 mu dałem!
No ty go wysadziłeś ogólnie jeszcze, nie?
Push A, low HP, I think.
Okej.
Podsadzisz mnie?
Po co, jak mogę?
Tu mid.
No kurwa, weź ktoś podsadź. Podsadź mi białko.
Flashuj.
Two donut, 10 HP, free mid, go away, go away, go away. Two donut, 2 HP. O, oni smokują ich, kurwa. Two donut still. One more donut. Dwóch donut na wyjściu, jeden CT.
I come. Come.
No oni już na wyjściu obaj.
Czemu oni giną, no?
Taka do lewej.
Dobra, no mimo to mit jest za darmo, no kurwa, dwa razy powinniśmy ich za zero rozjebać, nie? Daję okno, chodź dawaj te flash jeszcze raz, kurwa, z respa. Chodź, Tomek.
Ja dam okno, zostaw.
Dobra.
Idę, idę. Ja rzucę w smoka flash teraz.
Pal blisko, pal blisko, pal blisko.
Let me search B.
Dobra, rzucę inaczej flash.
Yeah, you can do anything, please.
Ale blisko.
No kurwa, ale no z kałachami to takie, no.
Let me search on B.
Mów kiedy flash.
Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic mi.
Tak rzucę.
Nie rzucaj nic. Okno. No jest nie trochę na okno, kurwa.
Puszczam mi do B.
To się blokowałem, kurwa.
Pillar in long. Pillar
One more B.
One more, one more.
in long. I think two more B.
Wait. O, tupnąłeś.
I killed two.
Two more B.
Nie, nie.
Oh.
A skrócił, ma 1 HP, elbow. Nie mamy midowego gościa, no nie, tak to my chuja możemy zrobić.
Nie ma co się denerwować. Can you boost me on box on B?
Yes.
Cave'a nie umiemy ani razu zająć. Oni dają brony, kurwa.
Fighting for me. Go away, go away. They're fighting hard on me. Easy pick.
Patrz długo mi, chodź, patrz długą.
Heaven.
On do lewej jest jakoś.
Ja cię kurwa.
Patrzę się. No, zabili mnie. Kurwa no! No kurwa, no coś mu patrzeć, kurwa. Co mam mu patrzeć? Teraz ja jestem wkurwiony, bo zginąłem w plecy, no. No, nie idzie nam ta mapa. <laughs> W trójkę mamy 5 fragów. <laughs>
We take cave with Brawl Molly. I will do Molly Heaven.
Dear dziękuję za 15 miesiąc. Witam gracza.
Nie dam Red Room, niestety.
Spokojnie, spokojnie.
Zobaczymy. To siądzie problem.
Ale jeszcze można wrócić z tego meczu.
No to zajmij tak, żeby zajął cave'a.
No rzucę, rzucę tego Polaka, może będzie. Nie zajmę.
No może i nie.
Dobra, to jak my nie zabijamy, to cave. O, picking me, bro. No nie, no to jest żart jakiś, ja nie gram.
Kurwa. <laughs> Biały co gada. Nie wiem, gościu nam wchodzi i on się chowa, ten kurwa co zabił. No czemu on się chowa?
Gość mnie full shorta wybiega, żeby mnie zabić, człowieku, i chuj.
<laughs>
A, jebać, jebać tą mapę.
Idę do ciebie na cave.
Może być dojazd złego.
Adrian push.
Czekaj.
One more beside.
Cave, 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 cave.
Swinguj do prawej. Trzymam wejście.
Is that?
One donut.
I don't see.
WP, no.
Main.
Wait, I'm gonna kill him.
Wait, wait.
Wait, wait.
No i let's go, let's go.
Chuj, zająłem cave'a, win runda, człowieku.
Let's go, guys, come on, keep it up.
Sorry.
Take cave. We will. Znaczy, I mean, take heaven. I mean from heaven.
Okay.
Nie trafili. Pali się. Blisko jest mi.
No kurwa!
Co? <laughs> Maybe under heaven also.
Zolo. Check on.
No, he helped him to be now.
Pull, pull, pull!
3B, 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 3B.
Kurwa. Ja pierdolę, nie.
Can go out first. Watch out. Can go through smoke.
Co się stało? Co się stało?
Gość przez Polaka przebiegł.
No nic, no chciałem zagrać znowu, kurwa. Solo.
Trzeba mieć jakieś statystyki.
Znowu chciałem z kimś i chuj, nie da.
To nie ma co grać, to jest the big guy.
No widzisz?
Cave, tej tu cave.
Czekaj.
One more.
Okej.
Heaven.
No jednak ten meczek jest nie do wygrania po tym, co się wydarzyło.
A no czekaj, on już skraca. Sfokusujesz się, Tomek?
Tak.
Dał ci motywację też?
Dostałem trzy heady z MP9 dostałem w przeciągu pół sekundy.
Przekonał cię. 3B, 3B, one window, one A at the start.
Bomba.
Bomb, ej.
To taki mecz.
<laughs> Ej, kurwa, wybiegam i dostaję heada. Kurwa, to jest berasz.
Jak no idzie z 30.
Out mid.
Okno.
B out. B out.
Jeszcze jeden mid gdzieś.
And three guys B.
Był. Nie no, nas takie goście biją to. I wypierdol już tą mapę w tym momencie. Nie zapomnę.
Dobra, dobra. <laughs> Nie pamiętam, kiedy ja mecz wygrałem do dwóch, nie?
No pięciu wygrałeś.
I can be heaven. Drop low.
Nie no, kurwa.
Dobra, kurwa.
One HP.
Watch PK, two pushing K.
Hedzie po raz kurwa 75 w tym meczu.
No i kurwa, co mu się stało z głową? Widzieliście to? Jak ja mam kurwa grać w tą grę? Co to było, kurwa? Wyrzucam tą mapę.